Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj znajdujemy się w Finlandii, jesteśmy w miejscowości Saariselkä i tutaj pojawiają się pierwsze problemy z infrastrukturą do ładowania. Jak wyjechaliśmy wczoraj z Norwegii, to zostawiliśmy za sobą najpiękniejszy kraj, jeżeli chodzi o stację ładowania. Naładowaliśmy się na ostatnim superchargerze tuż przy granicy fińsko-norweskiej. No i od wtedy zaczęło się robić trochę stresująco. Nie mówię, że się nie da, czy nam się samochód zaraz rozładuje, ale już nie mamy superchargerów. Przejechaliśmy 200 km, a jeszcze mamy 700 km do kolejnego superchargera w Finlandii, bardziej na południu. No i wczoraj podjechaliśmy na pierwszą stację ładowania o mocy 150 kW, tutaj niedaleko, zaraz tam podjedziemy. I się okazało, że nie udało się uruchomić, nie mogłem uruchomić zdalnie stacji ładowania, o tym opowiem Wam za chwilę. Ale na szczęście tutaj jest bardzo dużo takich domków. Właśnie wynajęliśmy na Booking taki dom z sauną, z kominkiem i z gniazdkiem przy drzwiach, więc udało nam się podładować samochód z mocą 3 kW, więc zawsze coś, mamy ponad 90%. Ale przenieśmy się na chwilę na stację, na której mieliśmy problemy wczoraj.
Hey now, come on, let's go. The music's playing, I've got to move on, to go out, no more delaying. Pack my things up, carefree, adventures waiting. I'm heading out to see the rest of the world. Yeah, yeah. So kick it up, stir it up, alive will make you feel. Press reset with no regret, make sure to keep it real. The possibilities right in front of me. Oh, all the things that I could be, got me feeling free. Yeah, so turn it up and shout it out, 'cause you got
Jesteśmy na stacji Neste, na której wczoraj mieliśmy problem i za mną znajdują się dwie stacje. Jedna o mocy 50 kW, druga o mocy 150 kW. I obydwie stacje nie działały wczoraj. Do tej nawet nie podchodziłem, w sensie próbowałem raz ją uruchomić, ale się nie udało. Bardziej zależało mi na 150, bo miałem rozgrzany akumulator, chciałem szybko naładować do 80% z pełną mocą. No ale się nie udało niestety. Tutaj chodźcie do stacji, sobie podejdziemy. Mamy tutaj trzy metody od uruchomienia stacji. Pierwszą z nich jest zeskanowanie QR kodu, który mamy tutaj. Nie zadziałało, bo po zeskanowaniu trzeba wpisać numer ładowarki, żeby uruchomić ładowanie. I wpisywałem i ten, i ten, i nic nie działało. Drugą metodą jest wysłanie SMS-a na specjalny numer. Też nie działa, nie dało się w ogóle wysłać SMS-a z kierunkowym, bez kierunkowego i tak dalej. I trzecią opcją jest aplikacja, której nie mogę pobrać, bo jestem z Polski i App Store mam zalogowane na Polskę i po prostu się tego nie udało. Więc postanowiłem zadzwonić.
I pani powiedziała, że zrestartuje ładowarkę, zrestartowała tamtą i powiedziała, żebym spróbował jeszcze raz. Jak się zrestartuje, to żebym wysłał SMS-a, aplikację ściągnął i tak dalej. Powiedziałem, że no to nie działa i że już trochę z takim podniesionym tonem powiedziałem, że mam żonę w samochodzie, która marznie, nie mamy energii, żeby dalej jechać i żeby natychmiast pomogła mi uruchomić stację ładowania, a nie żebym ja znowu próbował i dzwonił i tracił kolejne 15 minut na to. No i pani powiedziała, że ona mi teraz na 10 minut za darmo uruchomi stację ładowania, żebym mógł to wszystko ogarnąć i po prostu po 10 minutach ona sama mi zastopuje ładowanie i wtedy będę musiał próbować sam. No ale nie zastopowała ładowania, więc naładowaliśmy się do 90%, potem się podłączyliśmy jeszcze w domu i udało się. No i sęk w tym teraz, że problemem będzie to, że takich stacji jest coraz mniej. Mamy 700 km do kolejnego superchargera. Mamy teraz zasięgu przy takiej temperaturze jak teraz, czyli minus 23 stopnie, około 250 km, więc będziemy musieli już teraz trochę kombinować. A tu jeszcze taka mała ciekawostka, co jest bardzo, może już dzisiaj nie, ale kiedyś było bardzo popularne w Skandynawii. To są specjalne gniazdka i zobaczcie, tutaj wszędzie przy miejscach parkingowych są gniazdka specjalne do podgrzewania oleju. I tutaj akurat rozmawiałem przed chwilą z panem, który tutaj odśnieża, to jest jego samochód, to jest stary diesel, dlatego on ma, możecie zobaczyć, takie specjalne gniazdko tutaj, takie kable nawet można kupić na stacji benzynowej, ja je widziałem. Podłączamy do gniazdka zwykłego, jednofazowego 230 V i podłączamy do samochodu, specjalne gniazdko mamy i one podgrzewają olej, żeby przy takich skrajnie niskich temperaturach olej nie zamarzał. I to jest tutaj standardem, dlatego też łatwiej pewnie w Skandynawii było się przerzucić na elektromobilność, no bo skoro wszędzie były gniazdka przystosowane do tego, żeby móc podgrzewać ten olej, no to czemu tych gniazdek nie wykorzystać do ładowania samochodów, bo równie dobrze ja do tych wszystkich gniazdek, jest ich tutaj chyba z 10 albo z 15, mogę podłączyć samochód i naładować go w 24 godziny do pełna. Więc to jest akurat plus i myślę, że to bardzo pomogło tutaj w rozwoju elektromobilności, bo to jest dla pana naturalne i pan, pomimo tego, że ma starego diesla, powiedział mi, że to jest 50 kW, tam jest 150, że tam ta ładowarka jest szybsza, bo myślał, że tego nie wiem i po prostu ta świadomość jest duża, więc to jest naprawdę na plus. My już się tutaj nie ładujemy, dzisiaj nie będziemy na to tracić czasu. Jedziemy teraz do Laponii, do stolicy Świętego Mikołaja. Zobaczcie, tutaj dalej nawet jest kolejny parking, gdzie są tutaj wszędzie słupki do ładowania, znaczy nie do ładowania, tylko do właśnie podgrzewania tego oleju, do podłączenia samochodu. Tutaj na tym parkingu jest ich kilka. Tutaj widzimy nawet, że Seat jest podłączony do takiego Słupka i też widzicie, że ma specjalne gniazdko z przodu w zderzaku. I tutaj tak samo na tym budynku z drugiej strony przy tej stacji też wszędzie są gniazdka i niektóre samochody są podłączone. Więc to jest naprawdę świetne rozwiązanie. Jeżeli byśmy chcieli spać w takich warunkach, bo pewnie od razu pomyślicie, że skoro kempingujemy w samochodzie, to moglibyśmy się podłączyć na noc i spać. Ale ogrzewanie, żeby utrzymać temperaturę powyżej 20 stopni w kabinie samochodu, pobiera ponad 3 kW. Więc takie gniazdko, jak może oddawać 3 kW, bo to jest gniazdko jednofazowe, no to tak naprawdę wychodzi na to, że wyjdziemy na zero, po prostu, bo cała energia pójdzie na ogrzewanie, albo nawet może się zdarzyć tak, że rano będzie mniej stanu akumulatora niż jak szliśmy spać, bo pobór do ogrzewania może być wyższy, jak temperatura spadnie, niż to, co oddaje nam gniazdko, więc trzeba z tym uważać. Przyjechaliśmy właśnie do portu przy zamarzniętym jeziorze. Chcieliśmy tam wejść, ale jest po kolana po prostu śniegu i się zaczęliśmy topić w śniegu, ale pokażę wam tutaj kolejne gniazdka. Jak to wygląda w środku. A, to jest zamykany na kluczyk. No ale tutaj akurat przyczepa jest podłączona. I wszędzie takie gniazdka są. Jesteśmy przy kolejnej stacji ładowania. 225 kW. Wow. I tu jest też 24 kW. Taka wolniejsza stacja ładowania, malutka. Ale to jest coś. 225 kW. Zobaczymy, to jest ta sama sieć co wczoraj, z którą miałem problem. Zobaczymy, czy dzisiaj uda się w miarę szybciej to zrobić i czy w ogóle uda mi się to samemu uruchomić, czy znowu będziemy dzwonić do pani. Może znowu da nam darmowe ładowanie. A przejechaliśmy od poprzedniego ładowania 138 km. No i zużyliśmy jakieś 70% baterii. Dosyć sporo, ale jest cały czas grubo poniżej minus 20 stopni. W niektórych momentach było minus 26, 27 i zużycie energii wynosi 27,3 kWh. Tylko trzeba liczyć też to, że kilka razy się zatrzymaliśmy na spacer nad jeziorem i wtedy przez 15 minut samochód miał włączone podtrzymywanie temperatury, więc trochę też energii zeszło na postojach. Wczoraj dowiedziałem się też jednej rzeczy, że można odpalić tą stację ładowania aplikacją Shell Recharge. Ja mam nawet kartę Shell Recharge, ale niestety wczoraj nie działała. Zobaczymy, czy tutaj ona zadziała. I Jeżeli nie zadziała karta, spróbuję odpalić z aplikacji Shell Recharge, kiedyś New Motion, lub spróbuję zeskanować QR kod. To jest moja karta, jeszcze New Motion, ponieważ kiedyś to było New Motion, teraz jest Shell Recharge. Być może zadziała. No, zobaczcie, jaka niespodzianka. Które złącze wybrać? DC-CCS czy DC-CCS? Trudny wybór. Wybieram DC-CCS. Kurde. Działa, <laughs> ładuje, więc poszło teraz gładziutko. Aż sam jestem w szoku. No więc nie ma dramy, widzicie, nie jest tak źle. I pewnie za 150 km będziemy mieli kolejną stację ładowania. Moc ładowania rozpędziła się do 84 kW. Tutaj mamy 87, czyli widzicie, że no teraz jakieś między 2 a 3 kW są pobierane na ogrzewanie. Tylko że samochód tego nigdy nie pokazuje, bo samochód pokazuje nam teraz 77, a stacja ładowania pokazuje 82. Widzicie, nawet 4-5 kW jest wykorzystywane teraz na inne, no i też straty energii są, więc tutaj mamy właśnie ten numer, którego nie mogłem wpisać, bo wczoraj wpisałem najpierw ten, potem ten i on nie działał. QR kod nie działał, tutaj na szczęście nie muszę się o tym przekonywać. My się ładujemy. Robert tankuje. Taniej niż w Norwegii?
Nie, jest tak samo, dlatego tylko 50 euro zatankowałem sobie, bo mam wrażenie, że na takich stacjach z obsługą i tak dalej, z tym wszystkim jest, chociaż ja kartą płaciłem, ale jest pełna obsługa, jest drożej. I jak mam oszczędzić te kilkadziesiąt złotych na tankowaniu na takiej stacji pozamiastowej, no to wolę przejechać te kilkaset, no nie wiem, z 300-400 kilometrów przejadę na te 50 euro.
Spoko. A my tutaj będziemy się ładować jakieś 25 minut. Bez problemu odpaliłem.
Dobra, to ja idę do sklepu. Tak?
No, <laughs> widzicie.
Szkoda, bo jakby był problem, no, mówiłeś już do kamery, to znowu byłoby za darmo.
Mówiłem, tak.
A ile wtedy zaoszczędziłeś?
Wtedy no z 25-30 euro myślę, że zaoszczędziłem.
To zalej mi jeszcze, jakbyś miał.
Dobra. <laughs> Jesteśmy właśnie na stacji benzynowej i czekamy, aż samochód się naładuje. I właśnie siedzę obok półki z rzeczami do samochodów. I tutaj właśnie widzimy takie przewody specjalne do podgrzewania oleju. Widzicie, tutaj do minus 50 stopni. I to jest właśnie przewód jednofazowy z taką końcówką, którą się podłącza do samochodu. Coś takiego kosztuje 42 euro.
Jakiego widziałam w życiu.
Chociaż Ajza ma jakąś pamiątkę.
Reniferzyca. Reniferzyca kochana.
Taki prezent od ojca <laughs>
Jeszcze
Od alkopatrol.pl.
dostała. Między innymi, tak, brawo.
Byliśmy na stacji ponad godzinę, w sumie może nawet więcej niż godzinę, zaraz zobaczymy.
Półtorej godziny. Naładowaliśmy 56 kWh. Byliśmy tutaj tak długo, bo właśnie myśleliśmy plan na dalszą podróż i w tym czasie samochód naładował się do 93%. Ale stwierdziliśmy, że na 2 dni zatrzymamy się w Rovaniemi, tam jest stolica Świętego Mikołaja i mamy nocleg dzisiaj, więc będziemy tam przez 2 dni, więc w zasadzie do końca nie musiałem ładować, bo pewnie w domku będę mógł znowu ładować z gniazdka jednofazowego. Ile za to zapłacę, nie wiem. Jak dostanę fakturę na maila, pewnie za jutro albo dzisiaj może jeszcze, to dam wam znać. Dojechaliśmy już do celu, mamy wynajęty domek, bardzo przyjemny, świąteczny domek z choinką w Rovaniemi, to jest stolica Świętego Mikołaja. I tutaj właśnie, przeglądając wszystkie materiały, które stworzyliśmy przez ostatnie dni i tygodnie, łączymy się z Agatą Rzędowską, elektromobilną Agatą z RDC, czyli Radia dla Ciebie, i za chwilę będziemy na antenie na żywo opowiadać o naszych przygodach związanych z wjazdem na Nordkapp. Zapraszam Was bardzo do odsłuchania. Ta audycja jest dostępna też w formie podcastu na Spotify. Wystarczy wpisać sobie elektryczne wózki i tam możecie znaleźć audycję z dzisiaj, czyli z 31 stycznia i posłuchać sobie.
A tymi gośćmi są dzisiaj Damaris Pośpiech-Grzyb i Daniel Grzyb z ev-rent. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witamy wszystkich.
Dobry wieczór. My spaliśmy jak do tej pory w samochodzie przy najniższej temperaturze minus 25 stopni, a w środku mieliśmy 28. <laughs> Także bez problemu można sobie poradzić, nawet przykrywając się zwykłym kocem.
Witamy w Laponii. Jesteśmy w stolicy Świętego Mikołaja i chciałbym wam pokazać na początku, co się dzieje, jak samochód przez całą noc stoi na minus 20 stopniach. Mamy ograniczenie w oddawaniu mocy i w ładowaniu, czyli w tym momencie rekuperacja w ogóle nam nie będzie działała, przez to, że bateria jest zimna. I mamy też taką śnieżynkę tutaj przy baterii. Więc auto będzie miało ograniczoną moc, ale wystarczy przejechać kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów i wszystko wróci do normy. Ważne w takich momentach jest to, aby nie zostawiać samochodu na noc rozładowanego. Tak jak my wczoraj przyjechaliśmy z trasy i mogliśmy od razu jechać z rozgrzaną baterią, naładować samochód do 80% i bezpiecznie go zostawić na noc. Dlatego, żebyśmy osiągnęli po prostu tą pełną moc. Jakbyśmy teraz pojechali do szybkiej stacji ładowania, to podejrzewam, że więcej niż 30-40 kW byśmy nie osiągnęli, przez to, że bateria jest bardzo zimna, pewnie ma gdzieś w granicy 0 stopni, może kilka stopni. I dlatego ładowanie będzie trwało po prostu długo, bo ogniwa będą musiały się rozgrzać, bo BMS, czyli system zarządzania baterią, nie pozwoli na ładowanie z większą mocą po to, aby nie uszkodzić ogniw. To właśnie system BMS czuwa nad baterią, żeby jej nie uszkodzić, dlatego on decyduje o tym, z jaką mocą może ładować się bateria. Jesteśmy właśnie w wiosce Świętego Mikołaja i tutaj przed wioską również jest dużo miejsc, gdzie można podłączyć swój samochód. I tutaj są te kable, które wam wczoraj na stacji pokazywałem. I tutaj można sobie podłączyć samochód, żeby nam olej nie zamarzł. I tego jest tutaj wszędzie pełno. I to też, co wczoraj mówiłem odnośnie tego, że dzięki takiemu zabiegowi Skandynawii jest łatwiej przerzucić się na elektromobilność, to jest też między innymi spowodowane tym, że jak mamy na przykład tutaj na tym parkingu załóżmy 30 takich punktów i każdy z nich może ładować samochód, czy ogrzewać samochód i ma moc do oddawania, ma zdolność do oddawania 3 kW mocy, czy tam 3,6, to teraz jakbyśmy nagle 20 takich stanowisk usunęli, zrobili z tego na przykład jedną stację ładowania o mocy 50 kW, no to jest to jakby realne do zrobienia i dlatego też łatwo im jest to zrobić, bo mają po prostu lepiej rozwiniętą tą infrastrukturę i mogą ją przerobić na infrastrukturę do ładowania samochodów elektrycznych. A tam w wiosce Świętego Mikołaja stoi Tesla Model S na taksówce. Obok tej wioski można iść sobie zrobić zdjęcie z reniferem i go zobaczyć, a tutaj można kupić sobie mięso i skórę. Głupota. Nie wiem, czemu ty idziesz do Mikołaja, to Mikołaj powinien przyjść do ciebie.
Ja jestem takim wice-Mikołajem, wiecie. Żółty Mikołaj spotkał czerwonego Mikołaja. Żółwi.
Yes, hello, hello, hello.
High five.
My name is Santa Claus, and next Christmas I'm coming again with my flying reindeers to Poland.
I would like to have more electric vehicles in Poland for next Christmas, and I would like to have more charging station for every people.
Okay.
So if you can, if you have this magic power, please make more charging stations and more electric vehicles to our environment.
Okay. Okay, I hope that this year you can get more and more electric charging station to Poland, and every gasoline station have good place to take good energy. I know that my reindeers don't need electric. I only give some special food to my reindeers every evening. But I hope that in future everybody can drive with electric car. Dziękuję, dziękuję. Good luck to Poland.
Thank you. Widzicie, załatwiłem wam więcej stacji ładowania i więcej samochodów elektrycznych, więc jak w przyszłym roku, w tym roku, 22 będzie wzrost znaczący, to pamiętajcie, kto poprosił świętego Mikołaja o to. Usiądź tu i zobaczysz.
Zobaczysz. Aj! Jest sprytniejsza niż myślałem. What the fuck?
No i
Co jest? Przepraszam, tak nie chciałem.
Dawaj byka za rogi.
Podjechaliśmy właśnie do centrum handlowego, gdzie jest ładowarka o mocy 50 kW i muszę przyznać, że fajne w innych samochodach niż Tesla jest to, że po zakończonym ładowaniu one się odblokowują. Dzięki temu mogłem odłączyć e-trona, który się przed chwilą naładował. Klapka się sama zamknęła. W przypadku Tesli jest to niemożliwe, dopóki nie przyjdziemy, nie odłączymy, szczególnie że w S-kach starszych i X-ach mamy adapter, więc tym bardziej one nie mogą odblokować portu ładowania, bo ktoś mógłby nam to ukraść. Dlatego to jest fajne w tych autach, że pomimo tego, że właściciela tutaj nie ma, to dosłownie teraz przed chwilą auto zakończyło ładowanie i ja mogłem odłączyć go. Teraz będę mógł skorzystać ze stacji ładowania. Ok, po kilku minutach udało mi się uruchomić stację ładowania. Ładowanie tutaj kosztuje 29 eurocentów za kilowatogodzinę, bez opłaty dodatkowej za czas, więc stawka nie jest tutaj zła. Moc ładowania pewnie będzie dosyć niska, bo mamy zimną baterię. Widzicie, mamy nawet taką śnieżynkę przy baterii teraz. Ładowanie za chwilę się rozpocznie. Miałem problem z... Znaczy zarejestrować się udało, znaczy nie rejestrowałem się nawet, bo to wymagało opłaty 30 euro, więc po prostu skorzystałem jako użytkownik niezarejestrowany, ale miałem problem z tym, że kilka razy nie mogłem rozpocząć ładowania, bo po podłączeniu i autoryzacji w aplikacji trzeba było wcisnąć tutaj start, co po prostu doszedłem do tego później. Pomimo tego, że ładowanie się rozpoczęło tutaj, nadal moc wynosi 0. Tutaj ta dioda nas informuje, że trwa ładowanie, ale ładowanie cały czas się nie rozpoczyna. Podejrzewam, że to przez zimną baterię i pewnie za chwilę się to ładowanie rozpocznie. Ja idę do środka, bo jest minus chyba z 20 z parę stopni, zaraz zobaczymy. Minus 18 w tym momencie jest. Dodam jeszcze tylko, że samochód stał jakieś 14 godzin przy ponad minus 20 stopniach, już mi szczęka zamarza, więc bateria mocno wychłodzona. Przejechaliśmy może z 8 km do wioski Mikołaja, auto znowu stało i teraz znowu, więc cały czas jest na mrozie, bateria nawet nie miała czasu się rozgrzać, rekuperacja cały czas nie działała. I zobaczę, kiedy rozpocznie się ładowanie, będę śledził to w aplikacji, ale cały czas jeszcze samochód się nie ładuje. Z tego też wynika to, że nie ma rekuperacji, ponieważ bateria jest tak zimna, że te kreseczki wszystkie były tutaj przy zerze, czyli bateria w ogóle nie ma możliwości ładowania. I teraz BMS, czyli system zarządzania baterią, nie pozwoli jej ładować, dopóki trochę się nie rozgrzeje, więc teraz pewnie będzie się trochę podgrzewała i dopiero wtedy ruszy ładowanie. Teraz pokazuje nam prawie 4 godziny do końca ładowania. Jestem ciekaw, jak będzie z opłatą, bo teoretycznie ładowarka już nalicza czas, ale nie ładuje z żadną mocą, więc Jestem ciekaw, za ile rozpocznie się ładowanie. Sprawdzę to w aplikacji już w środku, mamy 17:22. Będę obserwował cały czas aplikację. Mamy kolejny dzień. Udało mi się wczoraj auto naładować do 92%. Wczoraj przez pół godziny ładowanie się rozpoczynało i to było dosyć ciekawe zjawisko, ponieważ cały czas w aplikacji widziałem, że moc ładowania wynosi 0 kW, a po chyba 10 minutach 1% wzrósł, 1% naładowania, więc dosyć ciekawe to było. No ale pół godziny tak naprawdę bateria była podgrzewana, żeby rozpocząć ładowanie. Później przyjechałem wieczorem jeszcze raz naładować samochód do pełna, żebyśmy dzisiaj mieli gotowe do drogi. I dzisiaj rano, nie wiem czemu, ale jak otworzyłem drzwi, to usłyszałem tutaj takie pstrykanie i się okazało, że te klapki próbowały się otworzyć, te odchłodzenia akumulatora. Mam nadzieję, że się nie uszkodziły. To się okaże dopiero jak będziemy się szybko ładować gdzieś na trasie, na superchargerze i będzie dodatnia temperatura, jak ten lód odpuści. Psikałem odmrażaczami, no ale to też nie ma sensu, bo nie odpuszcza i potem to znowu zamarza, więc odpuściłem na razie. Dobra, chyba czas najwyższy sprawdzić przebieg, jaki mamy. Czy już mamy 300 tysięcy kilometrów podróże? O kurde. 300 265. Przekroczyliśmy 300 tysięcy i tego nie zauważyliśmy.
Kiedy my to zrobiliśmy?
Dobra, no to jedziemy i teraz do 400 tysięcy. Mam nadzieję, że 400 nie przegapimy. Dzisiaj robimy trasę do Oulu, z Rovaniemi do Oulu, to jest ponad 200 km. Jest ta trasa bardzo trudnym odcinkiem, ponieważ nie ma ani jednej stacji ładowania. Mieliśmy do tej pory, przed chwilą, dopiero po prawie 200 km od wyjazdu, pierwszą stację benzynową. Poza tym ten pierwszy odcinek 150-200 km, no staraliśmy się jechać cały czas 80 na godzinę. Tak jak zresztą ograniczenia. Ograniczenia są do 80, teraz do 100, ale cały czas jedziemy 80, chwilowo nawet trochę mniej. I nawet jechaliśmy prawie 100 km bez ogrzewania, ubrani w kurtki i zużycie nasze spadło minimalnie do 13,5 kWh. Teraz, gdy jedziemy 80, mamy 22 kWh zużycia energii. No i dojedziemy do Oulu na 8% i tam jest dopiero pierwsza stacja ładowania, więc myślę, że jakbym miał podsumować najtrudniejszy odcinek naszej podróży, to właśnie będzie to Rovaniemi do Oulu, najtrudniejszy odcinek Mega zimnymi temperaturami. Teraz to prawda jest minus 12, a nie minus 25 albo 9, tak jak parę dni temu. Więc plus jest taki, że jest trochę cieplej, ale i tak jest to najtrudniejszy odcinek, taki, który powoduje taką nutkę stresu, czy dojedziemy, czy nie. Ale wiemy, że dojedziemy na 8%. Początkowo było 5, ale jak włączyłem ogrzewanie, to wzrosło do 10. Teraz włączyłem i znowu do 8, więc podejrzewam, że na tych 6, 7, może 8% dojedziemy do celu. Dojechaliśmy do stacji ładowania w Oulu przy Lidlu. Przed chwilą byliśmy pod inną siecią ładowania, na której wcześniej się ładowaliśmy wczoraj i zapłaciłem za to 150 zł. To przy okazji sprawdziłem na koncie, więc dosyć drogo. A tutaj jest jak w Polsce, czyli Tesla koczują przy darmowej ładowarce w Lidlu. No i też znalazłem na PlugShare ładowarkę darmową w Lidlu, tyle że musimy teraz poczekać, aż ta trójka i SK się naładuje. No i my tutaj się za chwilę podładujemy, ale mamy czas, bo teraz będziemy jeść, więc poczekamy, aż się naładują, my się naładujemy i będziemy sobie lecieć dalej. Zobaczcie, w jakie piękne miejsce dojechaliśmy. Mamy dzisiaj taki cały dom do swojej dyspozycji. Mamy tutaj nawet gniazdko i właściciel przed chwilą nam tutaj rozciągnął przewód. Niestety moc ładowania jest zbyt słaba i samochodu nie da się naładować, ale właśnie dzisiaj w takim domu będziemy spali w takich pięknych okolicznościach. Niestety nie ma tutaj internetu, a plan był taki, żeby się zbunkrować gdzieś na cały dzień i popracować. No ale może to jest znak, żeby trochę sobie odpocząć i skorzystać z tych dobrodziejstw, które natura nam tutaj daje. Pierwsze co najważniejsze po wejściu do takiego domku, to jest napalenie w saunie. Myślałem, że będzie elektryczna, tak jak kilka dni temu, ale tu jest taka prawdziwa sauna na drewno, nie trzeba rozpalić. Cała obłożona kamieniami, więc pewnie za godzinkę będzie gotowa. I to jest główny plan na dzisiaj, żeby w końcu po całej podróży sobie trochę tutaj odpocząć i wykorzystać to, że nie ma tutaj internetu. Dojechaliśmy dzisiaj do Lahti. Lahti jest to miejscowość słynna, jeżeli się interesujecie skokami narciarskimi. Z tego słynna jest, że są tutaj skocznie i za jakieś 20 dni będą tutaj Mistrzostwa Świata. Więc przyjechaliśmy przed mistrzostwami, niedługo tutaj będzie pełno ludzi, pełno samochodów. I tutaj nagrywam EV News pierwszy raz od kilku miesięcy. Wróciłem akurat w takiej scenerii, rozpocząłem sobie nagrywanie. Jestem podekscytowany, bo jak wracam do EV News, to znaczy, że wszystko wraca na dobre tory, bo przez ostatnie dni trochę sobie wyluzowaliśmy, popracowaliśmy, odpoczęliśmy trochę i no i czuję, że trochę nadrobiłem różne zaległości firmowe i wracam w końcu do EV News, więc naprawdę czuję się niesamowicie.
Udało się po wielu ciężkich próbach znalezienia statku, portu, w którym konkretnie my <laughs> płyniemy.
Electric Scooter Parking, widzieliście?
O, faktycznie.
Fajne. 2 godziny później jesteśmy w końcu w Estonii.
Yeah, his baby said that they don't got a future. Future like that. It burns. So give him something worse to kill his head with, make him forget somehow. Might be that another day she would have wished he stayed, but they're done. Sorry, this won't be enough this time. Yeah, he's calling all his friends to get some action and distract him right now. He's fine. Got Lucy on the line, let's get this started. Where's the party tonight? I feel good, nothing weighs me down.